Zabawa to metoda Teddy Eddy stworzona przez sztab specjalistów. Teddy Eddy daje radość i zauważalne efekty.
Dulux Easy Care z technologią odpychającą plamy. Poczuj się beztrosko w domu. Dulux. Let's color.
To jest Tomek. Dzięki Skuli może po szkole ćwiczyć wszystkie przedmioty. To cudownie wpływa na jego stopnie.
Skula to czterdzieści tysięcy zadań i quizów zgodnych z programem Ministerstwa Edukacji. Sprawdź na stronie skula kropka p l. Skula to radość z nauki.
Bądź gotowy na wyższy poziom świeżości z nowym E. Doświadcz do pięćdziesięciu procent więcej świeżości swoich ubrań i pozbądź się nawet najtrudniejszych plam. Nowe E teraz aż do pięćdziesięciu procent więcej świeżości. Zawsze trzymaj poza zasięgiem dzieci.
Galaretki Fresh and Fruity, pełne naturalnego owocowego soku. Dobre składniki, dobre wiadomości. A teraz nowość. Pyszne Fresh and Fruity bez dodatku cukru.
O, jakie paróweczki! Aż chce się schrupać.
To są nogi. Marchewkę sobie pani chrupnie, jest dobra na wzrok. A bio najlepsza. Ani śladu chemii.
I ząbki już wyszły. Pewnie płakał. Płakałeś?
Przy tobie? Wyłącznie ze szczęścia, mamo.
Jesteś tym, co jesz. Dlatego w Carrefour produkty bio, w tym warzywa i owoce, mają najniższą cenę gwarantowaną. Carrefour. Wszyscy zasługujemy na najlepsze.
Policja dla zwierząt w Houston.